Wiecie. Mi się to nie podoba, taki motyw. Nigdy nie lubiłem kogoś ochraniać, bo to, to nie jest zależne ode mnie, no i koniec, no. Bo czasami go trafią, czasami go nie trafią, no i tyle. Borys, dawaj. Aha, to jeszcze tu są, dobra. Okej, Borys, ja już cię przestaję ochraniać. <laughs> Okej, dołączyć do drużyny. Ładunki podłożone. Zaraz pierdzielnie. Uhuhu, Borys, jesteś? Jestem. O nie, o nie, o nie, o K M-y. Wiesz co, to chyba nie tędy. Nie! Jaką lewą flankę, o czym ty do mnie gawarit? Lewa flanka to jest tam, dobra, biegnę. Jak sobie chcesz. Dobra, rozumiem aluzję. Opsa go tędy, dobra. Kilos ogarnia. Kilos po prostu po raz pierwszy raz w życiu ogarniam. Chyba go tędy trzeba zajść, tak? Czy... Tak, tak, ogarniam. No to dobrze, że ogarniam. Eee, ciemno tu. Na pewno będę musiał to znowu przyjaśnić. Cholera, niena-, nienawidzę przyjaśniać filmiku, bo to potem sztucznie wygląda, wiecie? No ale dla was to będzie bardziej widoczne, dlatego musicie się przyzwyczaić, że no niestety jasność się zepsuła. Dlatego muszę to... Yy, a! Ty gnidusie. Dlatego muszę ją ustawiać przez yy, konwersację filmików. Cholera, zobaczcie, jak stoimy z życiem. Po prostu pięknie. Formalnie już powinniśmy nie żyć. No ale w praktyce jest inaczej. Na podłogę! Gdzie są apteczki? Dobra. Ja zaraz pierdzielnę, jak się dostanę do tego M G czterdzieści dwa, to będzie tutaj czoda! Gincie, Deutsche. Boris, Boris, uciekaj, uciekaj, ja tu będę osłaniał. A to są nasi? Aha, to są nasi. <laughs> Jezus Maria, Boże. Ja i bo nie, nie, ja się po prostu normalnie rozbrajam. Teraz już ostatnia, ostatni fragment tej misji, oczyścić drogę do fabryki. Też nie lubię. Nie lubię tej części. Jest fajna ta misja, jak się oczyszcza tą stację kolejową. Potem już się robi coraz trudniejsza i coraz taka, widzicie, znużona, ale, ale ma dobry klimat, fajny klimat, także nie narzekam. Cholewcia, ja po tej misji zrobię przerwę, bo mi się nie chce. Już normalnie jestem, wiecie. Kurde byle! Jestem dzisiaj w złym humorze i nie potrafię, nie mogę. Alleluja. Borys, podkładaj te ładunki i lecimy. Gdzie mi tu w Borysa napierdzielasz? Dobra, wszyscy już chyba poszli, a ja stąd chyba będę napierdzielał. Tak, tak, tak mi się wydaje właśnie. Mhm, tak, stąd będę, jak się wychylą. Boże, jak mnie kark boli. Tak, bo już niestety byłem na tym. E, pierwszy dzień szkoły, oczywiście zamiast na W F-ie słuchać P S O, to poszliśmy na siłownię i... I Kilos tak wyciskał, że go boli kark. No. A teraz się relaksuje, napieprzając w szwabów. Półautomatycznym M P czterdzieści cztery. Dobrze mówię? M P czterdzieści cztery.
Dobra, już, już oczyścić drogę do fabryki. Dobra, czyli tak, miasto wyzwolone, teraz fabryka. Atak na fabrykę. No, super. Tu już się właśnie zaczyna niefajna część. I pamiętam zawsze, że nie było chyba jeszcze momentu... Petrenko. Petrenko też mi się skądś kojarzy. Nie było chyba jednego momentu, gdzie bym ja miał dużo życia w tej misji. I zawsze mnie często zabijali, także szykujcie się na niezłą czodę. To jest w ogóle ciężka misja. A w tym... W tym... <clears throat> Chwila. W tym są w ogóle chyba tylko cztery misje, o ile się nie mylę. Trzy misje, właśnie trzy. Przynajmniej tak mi się wydaje. No, idź do piwnicy, my zatrzymamy Niemców. No, tędy jest piwnica, a ja kiedyś zrobiłem tak, że zapisałem sobie, pobiegłem na hamca i tam jest akurat safe przed wejściem do tej piwnicy i miałem po prostu takiego poker face'a. No właśnie, takiego jak teraz, wiesz? Wiecie? Także ja chyba kiedyś zrobię swoją minę, także. O Boże, kochany, nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Kto do mnie strzela z boku? Bo ja nie, nie, ja nie. No tak, bo z taką ilością życia ja chyba tak będę rzucał na ślepo. Dobra. Save. Już wszyscy? Tak, wszyscy. To się Kilosowi udało. Dobra, do piwnicy. Ja nie lubię tu być w tej, tej piwnicy, bo tu nie ma apteczek. Chyba. Jest ciemno w ogóle. Cholera, którędy ja tu zaszłem? Dobra, poszli. Tak? To on żyje tam? Tak, Petrenko żyje, dobra. Kurde, boję się tam teraz wchodzić tak na hamca, bo widzicie jak... Jak to wszystko wygląda. O, dobra, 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 dobra. Okej. Teraz już jestem bardziej... O cholewcia, Steinhandgranate. Noż ty kurde, ty dojczu zarąbany łap tu R P G. Czy R P G to jest granat... Jak on się nazywa? R G D. R G D, sorry. To jest przeciwczołgowy w ogóle. Tak mi się zdaje. Musimy się dostać tam, tam jest apteczka. Za Stalina. <laughs> Aaaa, Deutsche. Nie ma tak dobrze. Okej, dotrzeć na, do pomostów na najwyższym piętrze. Spoko. Przecież to bułka z masełkiem. Soczek z mleczkiem, jak to kiedyś Bartuś powiedział ładnie. To chyba tędy jest, tak? Gdzie biegasz? Ej ty, no, jest za cicho. Co? Fu, tak, zaskoczyliśmy ich, że oni sufit próbują na nas zwalić. Dobra, y, y, czy tutaj są jakieś apteczki w tym domostwie?
Nie ma, bo toż to nie domostwo. Wracaj tu. Oj, wywalił się na schodach, jak mi przykro. Jeszcze raz zapis. Tu będzie dużo zapisów. Ty gnido i ty gnido. Boże, jestem dzisiaj normalnie nawalony. Na, znaczy nie nawalony, tylko yy, taki, no nie w humorze jestem po prostu i dlatego się tak denerwuję i, i w ogóle, no. Mówię wam, że ja mam mojego comiesięcznego doła i kuźwa tyle. Znaczy comiesięcznego. No ja po prostu tak czasami mam, że, że tak jakoś tak nic mnie nie cieszy. Cieszy mnie tylko YouTube, dlatego też założyłem sobie konto i od razu mi lepiej na sercu. No ale mm, przestańmy mówić o mnie, zacznijmy mówić o grze. Tu się zacznie właśnie. Y, tu jest troszeczkę tak jak y, domino, jak zaczynasz strzelać, to nie kończysz. <laughs> Widzieliście, jak żeśmy im pięknie rozwalili. To było szczere. Y, z dołu tam ktoś jest? Nie wiem. Mm, lecimy. Tu jest taki jeden potem niefajny moment. Zobaczycie, też pewnie będziemy przy tym ginąć cholernie dużo razy. Dobra, lecimy dalej. O, tego się nie spodziewałem. Leżyć tam wszyscy Deutschowie. O, o, to mi chodziło. I mamy full H P. Dobra. O właśnie, tego nienawidzę. Znaczy nie, to jeszcze lubię, ale nienawidzę jednej sprawy takiej, że zrobimy tak. Panzerfaust do tyłu. To jest przede wszystkim, ludzie. Niemiecki opór. Niemiecki opór to nie tylko niemiecki opór w postaci żołnierzy, yy, w postaci żołnierzy piechoty, tylko jeszcze jest po prostu tam taki bajer, który się nazywa... No, cholera, już byś mógł wyjechać, ty. Już się pewnie wszyscy domyślili, bo wziąłem Panzerfausta. No właśnie. Zajmij się nim. Dobra, save the game. W jakim niemieckim czołgu? Ty, ale ja myślałem, że on wiedzie, no. Pięknie, raz dostał. Ave Maria. Save! Nie! Tu! Save! Z taką ilością już to widzę. Celny strzał. Cholera jasna, nienawidzę tej gry. Jeszcze raz. To musi być bardzo celny strzał. Nie taki. Jeszcze raz, proszę. Przed siebie, przed... <laughs> Jezus Maria, mówię wam, że to jest najgorszy moment i to jest kończący. Taki, taki, wiecie, że już kończy misję ten moment akurat. Nie ma granatów. Rozwaliłem? Fuck it! Ale trafiłem, także save. Czy musiałbym tak jakoś przebiec? O, właśnie tak? Czy... Nie, nie tak! No i jak ja mam teraz... No i powiedzcie mi, gdzie tu są apteczki? Ja wracam na górę.
Bo tam chyba była jedna apteczka. Właśnie. Dobra. Zapisz grę trzeba. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Jeszcze jakbym miał, kurde... Mm, nie wiem, granat dymny czy coś. A tu widzicie, tu nawet człowiek nie podejdzie. Zrobimy inaczej. Spróbujemy ich tak jakby... Jezus Maria. Płakać się człowiekowi chce, a nie Boże. Jeszcze raz. Kilos, musisz być wytrwały. Oni tam cały czas nowy wychodzą, no. I zrób coś tu teraz, panie. Zapisz grę, lecę tam, kuźwa, na hamce. Czy ja nie wziąłem tego? Zaraz mnie szlak trafi, widzieliście to? Bartuś już tam był, ale Panzerfausta nie wziął. Jest! <laughs> Niemiecki faszysto, zaraz cię dopadnę i będziesz kwiczał. Mam Panzerfausta, mam, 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 ach, tak mam. Dobra, bitches, jeden zero dla mnie. Zaraz mnie szlak trafi. Daj się zabić, to, to jest nie fajnie. Strzelać! No. Jeszcze raz. To mu, ja muszę trafić po prostu tam, wiecie? To jest, to musi być bardzo jeden dobry, celny strzał, wiecie? Nie taki! Daj się zabić. Strzelaj! Faszysto. Ja go muszę tam celnąć. To, to musi być, wiecie, taki, wiecie... <laughs> Boże kochany, nienawidzę tej gry. Znaczy, no lubię ją, ale... Lubię ją za klimat, ale poziom trudności jest tutaj... Ludu Izraela. Ja jeszcze tyle razy nie widziałem... Nie, chwila. Kuźwa mać, no przecież zaraz mnie chuj trafi. Przepraszam bardzo, ale ja jestem po prostu zbulwersowany tym, tym wszystkim. Dostał, na pewno dostał teraz, no nie ma bata. No tak, tylko teraz jeszcze, jeszcze idź po jednego Panzerfausta. Boże, to jest taka głupia, denna misja, żeby sobie mogli darować ten czołg. Dobra, na razie jest okej. Zdjąłem gościa, który do nas wcześniej zabijał. Także lecę. Mam, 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 mam. Dobra, mam. Save. Come to me, bitches. Beautiful. Yeah. Likwidować niemiecki opór. Teraz was faszysty wyjechamy wszystkich. Yeah, beautiful. Po prostu to, to się udało. To, ta ostatnia akcja była piękna po prostu. Teraz żeby mnie byle nie zabili, bo, bo nie wiem, czy on save'ał. Już ci kuźwa lugerem cię załatwię. Twoją faszystowską bronią, gnido.
Głupi czołgu jeszcze, gówniarzu. Dobra, och, to się udało. Ciężko było, ale się udało. Dobra, dołączyć do oddziału. Jesteśmy już, ty głupi pancerfauście, jakbyś nie mógł być bliżej. Dobra, wyparliśmy nieprzyjaciela z Ponuri. Nie spoczniemy, dopóki cała niemiecka armia nie zostanie wygnana z radzieckiej ziemi. For Stalin. Tak, tak. Za Stalina i w ogóle. Już? Kończmy. Dobra, super. Także ja tutaj robię cut i spotkamy się trochę później, bo nie chcę mi się już nagrywać, także cześć.